Cześć, cześć. Właśnie skończyliśmy robić ziemniaczki. Tutaj się już kąpią. A teraz, teraz idziemy pokazać. Zobaczymy, wy zobaczycie sobie, że robiliśmy. Nawet maszyna stoi. Nawet ma, maszyna stoi. A tu zbieraliśmy ziemniaki i też nagrałem z telefonu. Więc tu już maszyna już. Już skończyliśmy przed chwilą. Czyli trochę są tu też ziemniaki. Nie wiem, jak są u was, ale odpiszcie mi na poście, na społeczności, czy chcecie jeszcze takie filmiki. No, jak jestem u cioci i wujka i robimy. Więc mówcie, piszcie w postach, a ja zaraz wrócę. A tu są jeszcze ym, marchewki, chyba cebulę i też dalej ziemniaki, więc piszcie, piszcie oczywiście, no, od, odpowiedzcie na postach, tak czy nie, czy chcecie filmiki jeszcze, dopóki jestem u cioci, zobaczyć jak to, czy wam się takie podobają, zostawcie lajka, suba, nie zmuszam, ale też y, możecie zostawić suba, więc odpowiedzcie na poście i wtedy będę też nagrywał. Może daily, może daily będzie, może zrobimy daily, tak do czterech dni przed zakończeniem, y, y, zanim wrócę do domu, to będę już nagrywał normalnie filmy na komputerze i może jakiś stream, jak wrócimy przed, jeszcze przed szkołą, jakiś streamik fajny. Możemy zagrać oczywiście z wami, zagramy sobie z wami, więc serdecznie zapraszam. I chyba będzie fajnie. Będzie też fajnie, że będzie daily, ale to musicie pisać w komentarzach pod filmikiem, czy chcecie daily. Piszcie, piszcie, a ja będę wszystko czytał na bieżąco i zrobię tak, jak chcecie, czy chcecie daily, czy nie. Jak nie, no to nie będzie daily. I jak nie chcecie nagrać, czy jak nie chcecie takich oglądać, co robię, to oczywiście nie będę yy, nagrywał, jak nie chcecie, jak wam się nie podoba. Ale widzę, że też wam się podoba.
Więc piszcie w komentarzach. Piszcie tak. Po pierwsze, czy chcecie daily? A po drugie, znaczy w sumie to zależy, czy jak chcecie odcinki z... Czy chcecie odcinki z moich teraz ogólnie, to co teraz gdzie jestem? Czy chcecie może... Czy nie chcecie i nie chcecie daily? Więc piszcie w komentarzach. A ja dziękuję i... I dziękuję. I piszę, i piszcie w komentarzach. Pa!